Hej, tu Michał.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Tym razem możecie nas nie tylko usłyszeć, ale też zobaczyć, a to dlatego, że mamy wam coś ważnego do przekazania.
Robimy podcast o oryginalnej nazwie
Ukulturalnieni Podcast.
Będziemy tam rozmawiać o życiu, o śmierci i to wszystko oczywiście w kontekście sztuki i kultury.
Mamy zamiar być regularni, komentować rzeczywistość, komentować kulturę, komentować rzeczy, które będą działy się w społeczeństwie.
To jesteśmy my. To jest on, a to jestem ja.
Najważniejsze linki znajdziecie w opisie. Mam nadzieję, że was tam nie zabraknie, że tak samo jak byliście tutaj, przyjdziecie i tam i również będziemy wspólnie kontynuować to, co zaczęliśmy tutaj na kanale.
Do usłyszenia. Zapraszam serdecznie.
Zapraszam serdecznie.